Takiej ściślejszej współpracy uniwersytetu z powiatem. Do tej pory uniwersytet głównie był obecny w przestrzeni tkanki miasta Rzeszowa, natomiast chcemy być obecni szerzej. Z jednej strony liczymy tutaj na pomoc, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju możliwość korzystania z placówek, chociażby z opieki zdrowotnej, gdzie nasi studenci mogliby odbywać praktyki, również część zajęć, ale liczymy również na pewnego rodzaju usprawnienie komunikacji, tak żeby studenci, którzy chcą studiować w Rzeszowie, mogli łatwo do tego miasta naszego, do naszych placówek się dostawać i myślę, że to ma być ten, powiedzmy, główny element naszej współpracy, aczkolwiek liczymy również na to, że również inne kierunki, chociażby turystyka, prawo, ekonomia, będą, czy też rolnictwo, będą zaangażowane właśnie w działanie nie tylko na terenie Rzeszowa, ale również w gminach ościennych. Liczymy na zdecydowanie szerszą współpracę, tworzenie różnego rodzaju szlaków turystycznych, pokazywanie, promowanie regionu, ale również umożliwienie właśnie w lokalnych podmiotach, mamy kierunki administracyjne, żeby tam studenci też mogli odbywać swoje praktyki, swoje zadania realizować. To też ten cel, który dzisiaj nam przyświeca.
Podpisanie wpisuje się w ideę aglomeracji rzeszowskiej. Chcemy współpracować, stawiać na przyszłość, a ta przyszłość to są młodzi ludzie, to są studenci pod kierunkiem kadry profesorskiej. Chcemy, żeby oni zostali tutaj na Podkarpaciu, studiowali w Rzeszowie, ale z drugiej strony mieli możliwość rozwoju poprzez praktyki, współpracę z instytucjami powiatu, z firmami na terenie powiatu rzeszowskiego. Więc dzisiaj symboliczny dzień, gdzie po rozmowach roboczych rozpoczynamy współpracę. Za chwileczkę jedziemy do szpitala w Górnie, żeby już o pierwszych konkretnych pomysłach porozmawiać. Kwestia ochrony zdrowia, szpital w Górnie czy Z O S numer dwa w Rzeszowie przy ulicy Fredry prowadzony przez powiat, to są przykłady, bo chcemy, żeby studenci medycyny mogli odbyć praktyki, ale później znaleźć pracę tutaj, czy realizować swoje specjalizacje w instytucjach powiatu. Ale oczywiście to jest tylko jeden z przykładów tej współpracy. Może, mówimy o współpracy z naukami ekonomicznymi, prawniczymi, administracją, turystyką, bezpieczeństwem. Naprawdę tych obszarów jest bardzo dużo. Polityka społeczna to jest bardzo szeroki obszar, gdzie studenci będą mogli odbyć praktyki na terenie powiatu rzeszowskiego, ale też jeżeli będą jakieś ciekawe badania naukowe, my chętnie skorzystamy z tych wniosków.